Dzień dobry Państwu. Znowu jesteśmy w, na gościnnej strzelnicy w Luszynie pod Dębami, gdzie skąd nas nadal nie wyganiają, mimo że strzelamy seriami. Nawet się zrymowało. Dzisiaj na pierwszy ogień idzie legenda drugiej wojny światowej, radziecka legenda, ręczny karabin maszynowy Diegtiariowa, zwany D P w skrócie, czyli Degtyaryov Piechotny. Piechotny, bo ta wersja oznaczana tymi literkami i ta, to jest ta właśnie, którą trzymam w ręku, to jest broń piechoty, podstawowa broń, broń drużyny radzieckiej piechoty od początku, od początku lat trzydziestych, no aż do lat sześćdziesiątych można powiedzieć. Ręczny karabin maszynowy Diegtiariowa skonstruowany został, jak można się domyśleć, choć pewnie nie wszyscy się domyślą, przez Diegtiariowa. Wasilij chyba mu było. Słynny radziecki konstruktor, ulubieniec Stalina. Ulubieńcem Stalina stał się po tym właśnie, gdy skonstruował ten karabin. Karabin, można powiedzieć, dość udany, choć oczywiście mający sporo niedostatków, ale chyba jednak zalety przeważają nad wadami. W jakiej sytuacji byli Sowieci po pierwszej wojnie światowej, czy też po rewolucji, jeśli chodzi o uzbrojenie w karabiny maszynowe? Mieli dość dużą mozaikę karabinów maszynowych. Przede wszystkim mieli ciężkie karabiny maszynowe Maxima wzór dziesięć. One były podstawową bronią maszynową w czasie pierwszej wojny światowej i w czasie rewolucji. A poza tym w zasadzie mieli nic ciekawego, bo mieli sporo broni dostarczonej przez sojuszników w czasie pierwszej wojny i zdobytej na interwentach już w czasie rewolucji. Były to między innymi lekkie, czy też ręczne, bo tu ciągle polska klasyfikacja jest niejednoznaczna, karabiny maszynowe Lewisa. I to w zasadzie było wszystko. Sowieci zresztą bardzo cenili karabiny maszynowe Lewisa za to, że były bronią portatywną, nadawały się do działań manewrowych, no a wiemy, że cała wojna, cała rewolucja i cała wojna z interwentami to była, to była wojna manewrowa, często prowadzona przez duże oddziały kawalerii.
Pomysł był, pomysły były różne, między innymi trzeba wspomnieć o pomyśle Fiodorowa, konstruktora starszego Diegtiariowa, chyba nawet można go nazwać nauczycielem Diegtiariowa, który skonstruował uniwersalny system broni strzeleckiej, bazując na japońskim naboju karabinowym sześć i pół milimetra. Nabój ten był w Rosji dość powszechnie używany, już w Rosji sowieckiej, a to dlatego, że Rosja carska w czasie pierwszej wojny światowej kupiła od Japończyków dość dużej ilości karabinów Arisaka wraz z amunicją i, ten, i ta amunicja była po rewolucji w Rosji. To był bardzo słaby energetycznie nabój, no i na tej, wokół tego naboju Fiodorow skonstruował całą rodzinkę broni strzeleckiej. To był automat, czyli jakbyśmy dziś powiedzieli karabin automatyczny. To był ręczny karabin maszynowy, a nawet ciężki karabin maszynowy chłodzony wodą. Jednak nic z tego nie wyszło. Program zarzucono. Postanowiono skonstruować własny karabin maszynowy ręczny na nabój Mosina, który to nabój uznano za standardowy i postanowiono, że wszelka broń radziecka karabinowa będzie właśnie do tego naboju przystosowana. Degtyaryov skonstruował karabin, za który dostał chyba ze trzy nagrody państwowe i piętnaście medali, jak to w Rosji. Karabin ma konstrukcję dość klasyczną. Dość, e, powiedziałbym, zgrabna komora zamkowa, taka odchudzona, lufa. Lufa jest nie szybko wymienna, bo to jest za dużo powiedziane, ale łatwo wymienna, choć my próbowaliśmy przed chwilą i tu w, w warunkach polowych nie odważyliśmy się jej wyjąć, bo potem baliśmy się, że będą problemy z, z działaniem broni, jak ją nieumiejętnie włożymy, ponieważ karabin jest tak ciasno spasowany, że no, mógłby być z tym problem. Karabin jest w produkcji roku czterdziestego czwartego, ale jego stan najwyraźniej wskazuje, że on na wojnie nie był. Prawdopodobnie od razu po wyprodukowaniu, jest produkcji radzieckiej. Od razu po wyprodukowaniu trafił do magazynu, potem trafił do, do, do magazynów w, w Polsce i całe swoje życie wojskowe spędził w magazynie. Być może nawet poza strzelaniem odbiorczym nie, nie oddał żadnych strzałów. Karabin ten mm, był na tyle udany, że tak jak już mówiłem, Degtyaryov został ulubieńcem Stalina. Stalin powierzył mu zadanie skonstruowania ciężkiego karabinu maszynowego. Widzicie, że to działa Z dużymi oporami. Dla niewtajemniczonych usiłuję w tej chwili rozłożyć broń. Pierwszy sukces. Ale skonstruowanie karabinu, cięż, ciężkiego karabinu maszynowego Diegtiariowowi już tak łatwo nie poszło. Jego broń, nazwana Degtyaryov Stankowoj, była wprowadzona do produkcji seryjnej. Potem ta produkcja seryjna została, została zatrzymana. Widzisz, jednak nie umiem się skupić na jednym i na drugim. Ta produkcja została zatrzymana i karabin musiał oddać pole jednak karabinowi, ciężkiemu karabinowi maszynowemu Maksima, staremu. To przejdźmy do konstrukcji ręcznego karabinu maszynowego Diegtiariowa. To jest kolba z komorą spustową, z mechanizmem spustowym. Komora zamkowa. W środku jest jeszcze suwadło z zamkiem. Dwójnóg przyczepiany dość prymitywnie zaciskiem z, ze śrubą. Lufa, tłumik ognia. Do położenia transportowego można go przekręcić, co skraca długość broni przy transporcie. Udało się. Suwadło, czyli element, który łączy zamek z komorą zamkową, tłoczysko z tłokiem i tu jest urządzenie powrotne w postaci sprężyny nawiniętej na tłoczysko. Zamek jest konstrukcją dość oryginalną. Dziś takie systemy są rzadko spotykane, w zasadzie w ogóle niespotykane. Degtyaryov chyba wykorzystał pomysł jednego z konstruktorów skandynawskich, Kielmana chyba, o ile nie przekręcam nazwiska. Zobaczcie. Zamek ma z boku dwa wychylne rygle, one się wychylają na boki, teraz są wychylone na boki, to jest pozycja zaryglowana, teraz są schowane i to jest pozycja odryglowana. Całością steruje bardzo mas- masywna iglica, która swymi występami wypycha te rygle na bok w tym momencie, w którym trzeba. Nie ma sprężyny uderzeniowej. Sprężyną uderzeniową jest sprężyna powrotna de facto, funkcjonalnie, natomiast bijnikiem jest samo suwadło, które w końcowym ruchu swoim do przodu uderza w iglicę. Iglica najpierw rygluje zamek, a potem zbija spłonkę naboju. Rączka suwadła ruchoma w czasie strzelania.
Lufę można wymienić, wciskając ten rygiel i wyjmując lufę do przodu. Teoretycznie można to zrobić nawet bez częściowego rozkładania broni, a jedynie trzeba otworzyć zamek i zamk-, zapiąć go w, w tylnym położeniu. No dobrze, skoro mamy to na wierzchu, to pokażmy najpoważniejszą wadę eksploatacyjną tego karabinu. Tu mamy urządzenie powrotne. Będę to wszystko powoli składał się, starał się złożyć tak, żeby się nie rozsypało. Trzeba po prostu w odpowiednim momencie. Urządzenie powrotne znajduje się w czasie strzelania bardzo blisko lufy, pod nią. Lufa się bardzo nagrzewa, urządzenie powrotne też się bardzo nagrzewa. Jak wszystkie bronie radzieckie robione były z materiałów, zwłaszcza w czasie wojny, nie najlepszej jakości, ta sprężyna pod wpływem przegrzania bardzo traciła swoje właściwości. Albo karabin przestawał działać, bo sprężyna była za słaba, albo pękała, no i karabin przestawał działać tym bardziej. Tę wadę zmodern-, tę, tę wadę wyeliminowano w modelu D P M, Diegtiariow Piechotnej Modernizowanej, która się pokazała pod sam koniec wojny. De facto w wojnie udziału raczej nie wzięła, bo nie zdążyła. Musimy coś powiedzieć też o wersjach niepiecho-, niepiechociarskich tego karabinu. Najbardziej znany, w tym również najbardziej znany polskiej publiczności, je-, powinien być model D T, czyli Degtyaryov Tankowoj, a to dlatego, że była to podstawowa broń kaprala, a potem sierżanta Kosa w czołgu Rudy sto dwa. W filmie tym jest kilka przekłamań technicznych, bo on, jest kilka scen, w, których, w której on wychodzi ze swoim karabinem wymontowanym z jarzma poza czołg i powinien być to karabin D T, Tankowoj. Tymczasem on wychodzi z takim karabinem, z piechotnym. No, widocznie tak było realizatorom wygodniej, nie mieli drugiego D T, a ten jeden, który był zamontowany w czołgu, był tam zamontowany na stałe i nikomu się nie chciało go wymontowywać. Czym się różnił ten D T? No na przykład nie miał osłony lufy. Lufę miał odpowiednio cięższą, nie miał tłumika wylotowego, nie miał inny magazyn, o magazynie, o magazynku yy, później. Natomiast fabrycznie karabiny D T były przystosowane do używania poza czołgiem. O, miał też inną kolbę, nie miał kolby drewnianej jak ta, tylko miał taką kolbę w, po, w postaci dwóch, dwóch płaskowników yy, zakończonych stopką.
Miał inny magazyn, no i chyba musimy tu już przejść do, do magazynu, bo nic mądrego na temat tego karabinu nie powiemy więcej, chyba że są jakieś pytania. Proszę szanownej publiczności.
Nie ma.
Nie ma pytań. To pokazujemy magazyn. Bardzo charakterystyczny dla tej broni magazyn talerzowy, nazywany też z rosyjska magazynem dyskowym, ale ja bym się trzymał tego pierwszego określenia, bo ono jest w polskiej literaturze usankcjonowane. Dlaczego akurat taki dziwny? To nie jest prawda, że Sowieci chcieli mieć magazynek do tego karabinu o dużej pojemności i dlatego skonstruowali magazyn, magazynek talerzowy, choć potem taka legenda powstała. Otóż przez ładnych parę lat konstruktorzy sowieccy próbowali skonstruować do tego karabinu magazynek pudełkowy, konkretnie łukowy, i wtedy on byłby zasilany nie tak jak ten karabin tu od góry, tylko gdzieś tu od dołu. Ale im się to nie udawało, te magazynki nie chciały działać. Dlaczego? No bo punktem wyjścia był nabój karabinowy Mosina z bardzo wydatną, wystającą kryzą i te naboje miały to do siebie, że się haczyły jeden o drugi w tych magazynkach pudełkowych i broń się stale zacinała. No więc dobrze, nie udało im się skonstruować magazynka pudełkowego. Znali dobrze magazynki talerzowe do R K M-ów Lewisa i skonstruowali wyraźnie inny, ale jednak magazynek talerzowy. Magazynek składa się z dwóch talerzy, górnego i dolnego. W środku jest sprężyna, a naboje w tym magazynku są układane tak promieniowo, pociskami do wewnątrz. Magazynek ma kilka podstawowych wad. Ma oczywiście główną zaletę taką, że jest pojemny. Zmieści się do niego czterdzieści siedem, a do niektórych wersji czterdzieści dziewięć, ale potem zrezygnowano z tych dziewięciu, z tych czterdziestu dziewięciu, bo się zacinały przy, przy pełnym załadowaniu i wszystkie, e, wszystkie ładowano do czterdziestu siedmiu. To są magazynki późne, one, do nich się więcej niż czterdzieści siedem nie da załadować. Wady. Aha, zaleta, mówiłem, duża pojemność. Wady, bardzo y, duża masa własna. Na jeden nabój nie znajdziecie innego magazynka, którym na jeden nabój przypadałaby tak duża masa y, magazynka. Ten magazynek chyba waży z półtora kilograma pusty. Druga wada, dość kłopotliwe, żeby nie użyć innego słowa, ładowanie. Nie, to chyba, chyba to będzie widać tak.
Żeby ten magazynek ładować, trzeba mieć najlepiej trzy ręce. Jedną przesuwać górny talerz względem dolnego, drugą blokować, żeby się nie cofnęło, a trzecią wkładać nabój. Było skonstruowane urządzenie w, w, w postaci szczypiec, takich bardzo charakterystycznych. Te szczypce się tu tak zakładało, zębami, nazwijmy to, szczękami. Tu były dźwignie, którym, którą, które się ściskało. Jak się ścisnęło te dźwignie, to talerze się przesuwały o jeden skok. I przytrzymując y, ściśnięte y, te szczypce, można było wygodnie drugą ręką włożyć, włożyć nabój. Pół biedy, jak jeszcze ten uchwyt tu jest w, w korzystnym miejscu, można go wy, wy, wykorzystać jako podporę do, do naciągania. Natomiast jak ten uchwyt się przesunie o tu, to wtedy już jest gorzej. W każdym razie załadować ten magazynek, załadować jest go dość trudno. Magazynki do, T, D, do R K M U D T, tego czołgowego, który, z którego strzelał Janek Kos, były wielowarstwowe, chyba trzywarstwowe, tam naboje były ułożone w trzech warstwach i miały pojemność jeszcze większą, bo aż chyba sześćdziesiąt kilka naboi. Mówiłem o wadach tego karabinu. Wymienność lufy zaletą nie była, bo w warunkach polowych była niewykonalna. Magazynek jest wadą. Nie mówiłem o, o mechanizmie spustowym. Mechanizm spustowy jest bardzo prosty. Broń strzela wyłącznie ogniem ciągłym. Nie ma nastawnego bezpiecznika. Ma jedynie bezpiecznik samoczynny tu, w szyjce kolby. Kiedy chwytamy broń, powinniśmy tu dłonią ten bezpiecznik nacisnąć i umożliwić strzelanie. Idziemy na strzelanie. Będziemy pokazywać, że ten karabin strzela. Czy trafia, jest mniej istotne. Zawiodą się wszyscy, zawiodą się wszyscy współcześni domowi komandosi, bo ten karabin nie jest przystosowany do strzelania w pozycji stojąc. Kiedy ten karabin konstruowano, nikt nie myślał, że taka, taka konieczność w ogóle. Żeby przyłączyć magazynek do tego karabinu, najpierw trzeba zapiąć zamek w tylnym położeniu, inaczej się nie da. Magazynek się zatrzaskuje stosunkowo łatwo, jak się jest, jak się jest sprawnym. Nie mówiłem o... Dobrze, ale to powiem jak, jak strzelę.
Strzela bardzo powoli, kadencja to jest około pięciuset strzałów na minutę. Strzela tak wolno, że można spokojnie oddać pojedynczy strzał, mimo że ma mechanizm spustowy, nie ma trybu pojedynczego ognia. Kiedy konstruowano ten karabin, nikt nie myślał o strzelaniu z innych postaw niż leżąc. Ale można. Trzeba tylko uważać na, na rękę podtrzymującą karabin, bo naprawdę karabin się nagrzewa bardzo szybko. Rozładowanie jest proste. O czym nie powiedziałem przy stole. To jest dość poważna wada broni. Ten łącznik, który zamyka się poprzez po prostu zakręcenie na gwincie. Wszelkie połączenia gwintowane nie są wskazane przy rozkładaniu broni, bo są dość zawodne. Można taki gwint łatwo uszkodzić, a jak gwint jest uszkodzony, cały karabin jest uszkodzony. Strzela. Tak jak mówiłem, naj, najfajniejsze jest w tym, jak on strzela, to że strzela tak powoli. Bach, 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 bach. To bardzo ułatwia kontrolowanie ognia seryjnego.
To jest to.
Eee, jak będziemy mieć M G czterdzieści cztery, wrażenia będą zupełnie odwrotne. No i to chyba wszystko. Popatrz, czyli to... Yy, tak, to nie dam rady. Czyli ewidentnie nie, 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 nie wolno ładować magazynków do pełna.
Do pełna.